nerd corner dot net.
Cześć, witam Was serdecznie. To jest kolejny poradnik od nerdcorner kropka net. W tym poradniku chciałbym się zająć zmienianiem tła ekranu logowania. Pewnie wielokrotnie właśnie się spotkaliście, że po zakupie na przykład nowego laptopa producenci wgrywają swoje własne logo. Jest to momentami denerwujące lub po prostu brzydkie i może się nam to nie podobać. Dlatego w bardzo prosty sposób pokażę Wam, jak zmienić właśnie tło ekranu logowania na dowolnie przez Was wybrane. Aby tego dokonać, nie będziemy używali żadnych skomplikowanych wpisów w rejestrze, nie będziemy tam nic dodawać ani kopiować. W ogóle nie będziemy używali do tego rejestru. Natomiast posłużymy się bardzo prostym programikiem. Programem Windows siedem Background Changer. No, zaznaczam tutaj, że oczywiście metoda ta działa y, tylko na systemie Windows siedem. Musimy także pamiętać, aby y, nasze konto użytkownika, z którego dokonujemy zmiany tła ekranu logowania, y, posiadało uprawnienia administratora. Więc przejdziemy teraz do pobrania naszego programu. Wchodzimy na stronę, do której link jest podany w opisie filmu, zjeżdżamy na sam dół, a następnie klikamy przycisk Download. Pobieranie powinno rozpocząć się nam automatycznie. Teraz jedyne, co nam pozostaje zrobić, to wypakować pobrany plik R A R. Przechodzimy do programu, uruchamiamy go. Teraz widzicie okno programu. Znajduje się tutaj także moje wcześniej już ustawione tło ekranu logowania. Tak to właśnie będzie wyglądać, kiedy wybierzecie sobie swoje własne. Oczywiście jest tu do wyboru mnóstwo domyślnych tapet systemu. Jest ich naprawdę dużo i wyglądają niektóre naprawdę ładnie. Jeśli jednak nie satysfakcjonuje Was to, możecie użyć własnego tła. Wystarczy, że klikniecie w przycisk Choose Folder, a następnie wybierzecie folder, w którym znajduje się Wasz obrazek. Po wybraniu wybieracie teraz, po wybraniu folderu wybieracie obrazek i jednocześnie od razu widzicie podgląd, jak to będzie wyglądać. Program ma również kilka opcji i ustawień. Jest to między innymi ustawianie cieni, jasny, ciemny lub po prostu jego brak. Możemy zresetować domyślny folder do domyślnego folderu oraz zachować innych użytkowników przed niechcianą zmianą tła.
Kiedy wszystkie ustawienia i nasz obrazek będą już dostosowane, wystarczy, że klikniemy u góry przycisk Apply. Teraz program instaluje naszą tapetę. Na dole widzimy pomarańczowy pasek postępu. Kiedy dobiegnie on do końca, oczywiście nasze tło zostanie już ustawione i wszystko powinno wyglądać już tak, jak należy. Ok, teraz ustawiacie wszystko yy, według poprzednich wskazówek. Yy, no i to by było na tyle. Możecie się cieszyć nowym wyglądem ekranu logowania. Wielkie dzięki za obejrzenie tego poradnika. Zapraszam na nerdcorner kropka net. Jeśli chcielibyście nam pomóc, to zasubskrybujcie nasz kanał. Do usłyszenia w kolejnych produkcjach. Na razie.
nerd corner dot net.